Cześć! Skoro nie ma tu Pascala, to mogę wam zdradzić mój doskonały przepis. Na co? Zaraz się przekonacie. Witam. Tym razem propozycja dania na wigilijny stół, która mam nadzieję odmieni oblicze klasycznego, smażonego karpia. Nożem cieniutko ścinamy ości, starając się wycinać jak najmniej mięsa, które to powinno zostać na skórze. Tak ładny filet, który mi został, pokroję teraz na mniejsze kawałki, czyli porcje. To, co w karpia najważniejsze, to są te resztki, które kroję na nieco mniejsze kawałeczki. Do garnka lejemy zimną wodę, to bardzo ważne. I teraz do zimnej wody wrzucam wszystkie resztki, mały ogień i tak naprawdę gotujemy jak najdłużej. Zajmijmy się teraz dalej rybą. Biały mielony pieprz i sól. Aha, tylko od strony mięsa. Doprawioną rybę teraz będziemy musieli usmażyć. Jedno jajo. Roztrzepane jajo i do tego potrzebna nam jest jeszcze mąka. Zwykła pszenna mąka. Karpia doprawimy w jeszcze jeden sposób. Umyta, wyszorowana, bardzo dobrze wyszorowana cytryna. Odrobinę skórki na każdy kawałek ryby. Panierujemy też tylko od strony mięsa, skórę zostawiamy czystą. Czyli najpierw delikatnie w mące, delikatnie w rozmąconym jaju i zanurzamy w płatkach migdałów. Wykładam je, układając inaczej niż zwykle, czyli najpierw mięsem, czyli płatkami migdałów na tłuszcz. Przesmażony karp z jednej strony, przewracamy go na drugą. O. Obsmażony karp wędruje na blachę z pergaminem. Pozbywam się resztki tłuszczu i upalonych migdałów. Nie będą mi potrzebne, natomiast patelnię na pewno zostawiam. Zaczniemy przygotowania sosu od tego, że odcedzę wywar, który już jest gotowy. Pięknie pachnie. Sam bulion przelewam z powrotem do garnka i redukuję, czyli odparowuję mniej więcej do połowy objętości. Po co? Chodzi o to, żeby skoncentrować maksymalnie smak. Na patelni natomiast, na tej samej, na której smażyliśmy karpia, przygotujemy sos. Wysypujemy najpierw cukier i upalamy cukier na karmel. Od razu na cukier wysypujemy rodzynki i od razu dodamy tutaj czerwone, wytrawne wino. Teraz czekamy dosłownie kilka minut, żeby rodzynki rzeczywiście były mięciutkie, żeby rozpuścił się karmel. Za moment roztopi się w tym winie i dopiero wtedy będziemy doprawiać sos, chociaż możemy to zrobić wstępnie wspomnianą wcześniej skórką z cytryny. Rodzynki, które są już wilgotne, teraz mogą przyjąć wreszcie, może niezbyt przyjemną dla nich, ale jednak dla mnie absolutnie ważną bazę, czyli ten wywar z gotowanych ości rybnych. To wszystko teraz gotujemy na wolnym ogniu i redukujemy. Sos już bardzo ładnie odparował. Na początek słodka śmietanka, 30%. Dodajemy więc tutaj zmrożone masło. Doprawiamy na samym końcu skórką z cytryny I teraz jeszcze raz będę go gotował, odparowywał. W miarę możliwości będę dodawał masło, ale przyszedł też czas na to, żeby wrzucić karpia do piekarnika. 3-4 minuty, temperatura 170 stopni, nie wyższa. Chodzi o to tylko, żeby podgrzać karpia. Sok z cytryny. Taką konsystencję powinien mieć sos po przygotowaniu. Jest zawiesisty, ale ciągle leciutki. Mogę go spokojnie wyłączyć, wyłożyć karpia. No cóż, nie pozostaje nic innego, jak tylko pożyczyć sobie wesołych świąt i smacznego. No to teraz nie pozostaje mi nic innego, jak tylko życzyć wam smacznego, a jeszcze więcej inspiracji i innych przydatnych informacji czeka na was tu i tu. Do zobaczenia.